Siemanko, Muchowaty z tej strony. Nie obyło się bez drobnych problemów, które miałem po tym, jak wcześniej próbowałem uruchomić stream. Okazało się, że niestety, ale mm, jakiś błąd nie pozwalał na wyświetlanie e, ekranu e, gierki, którą dzisiaj mam zamiar zagrać pierwszy raz, czyli H jeden Z jeden King of the Kill. Jeżeli chodzi o, o obsuwy wszelkiego rodzaju, przepraszam i mam nadzieję, że, że uda się trochę zrekompensować i uprzyjemnić Wam ten czas. Jeżeli chodzi o grafiki, można zobaczyć w tej chwili na profilu kilka, kilka nowych grafik. Podzieliłem sobie filmiki na playlistę, także powolutku, powolutku zaczynam to wszystko sprowadzać do takiego poziomu, na jaki bym chciał, żeby to trafiło. Pojawił się też na Facebooku Muchowaty, tak, czyli mam oficjalny profil, na którym będą informacje na temat streamingów, tak samo będą informacje jakieś tam z prywatnych, z wolnego czasu, tak, spędzania, więc, więc troszkę więcej będzie można też się dowiedzieć o mnie. No i ogólnie co, zaczniemy może. Zobaczmy, co tutaj, jeżeli chodzi o, o H jeden Z jeden do zaoferowania mają twórcy tej gry. Ok, jesteśmy już w ekranie, gdzie mogę sobie rozpocząć grę, ewentualnie stworzyć swój charakter. Jakieś tam podstawowe pierwsze wybory są już za mną, dlatego że chciałem już poza, poza streamem zalogować się po prostu, a przy okazji zrobić sobie jakieś tam podstawowe ustawienia, pobawić się ustawieniami, jeżeli chodzi o przede wszystkim dźwięk, bo na tym mi zależało, żeby w miarę dobrze było mnie słychać. No więc tak, co my tutaj mamy? Mamy play, czyli, czyli możliwość wyboru Choose your arena. Podejrzewam, że, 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 że miejsca rozgrywki, nie wiem, czy tutaj są różne mapy, czy jest to jedna, ta sama mapa i po prostu gra się e, zawsze na tym samym terenie, to jeszcze, jeszcze tego nie wiem. Mm, Z tego, co widzę, tutaj mogę sobie mm, troszkę pozmieniać wygląd swojej postaci. Marketplace. Podejrzewam, że tak, tutaj, tutaj mogę sobie dokupić jakieś, mm, jakieś, jakieś dodatkowe opcje. Twitch. No aha, czyli dla ludzi, którzy korzystają z Twitcha. Zaraz zobaczymy. Mhm, czyli, czyli bezpośrednio powiązane konto jest też ze, z, z Twitchem. No i wyjście. Aha, i ustawienia. Zobaczmy w ogóle. Mamy ustawienia grafiki, mamy ustawienia gry. Y, Tutaj już wiem, że można wybrać typ celownika, wybrać kolor celownika, no i te klasyczne rzeczy w stylu s- czułość myszy. Mm. Jeżeli chodzi o audio, są tutaj jakieś ustawienia, które no klasyczne, tak, głośność dźwięków. Ja sobie muzykę ściszyłem, bo, bo uznałem, że po pierwsze będzie mnie lepiej słychać, po drugie ja będę lepiej słyszał w trakcie gry. To mnie interesuje, czyli yy, sterowanie. Aha, jest podzielone na różne grupy. Tu jest jakaś taka ogólna, ogólna obsługa gry. Mapa to na pewno będzie dla mnie istotne na ten moment. Inwentarz. Inwentarz. <laughs> Mhm, czyli tutaj mamy czaty, sposób chodzenia, przeładowanie mysz. Okej. Okej, sterowanie klasycznie. Jeżeli chodzi o, o jazdę samochodem, Też widzę, że chyba klasycznie. A tutaj to są y, jakieś zachowania, podejrzewam, postaci, które, które nie wiem, tam machają ręką czasem w grach, czasami, czasami kucną, podskoczą. Kuki Luki, cześć, cześć. Witaj, miło cię, miło cię wie-, wiedzieć, że znowu jesteś. Aha, tutaj mogę sobie, tutaj mogę sobie ustawić w przypadku streamingu. Ok, i region. To region też już wiem, że miałem do wyboru, z tego co kojarzę. Tak, i tu chodziło o możliwości, o jakość połączenia, tak więc wybrałem Europę, żeby tutaj nie, nie przesadzić. Ok, to tak, zobaczmy, co możemy zmienić w postaci. Nie spodziewałem się, żeby na ten moment miał jakieś szerokie pole wyboru, w związku z tym, że w związku z tym, że dopiero zaczynam grę. No tak, bardzo dużo rzeczy zablokowanych. Tu widzę, że są jakieś kaski motocyklowe. Ale tu widzę, że poczucie humoru spore ze strony twórców gry. Czapka, czapka. Nie no, ja już jak mam w czymś biegać, to chyba, chyba taki kask taktyczny. Koszulki.
O, widzę fajną taką rzecz. Może nie jest to jakieś super zaskakujące w obecnych czasach, ale zwracam uwagę na takie rzeczy. Jak się przypatrzymy, to widać jest żyły, więc zadbali o, o, o dosyć dużą szczegółowość, jeżeli chodzi o tworzenie ciała. Z tego co wiem, to o, ho, ho, możemy być Chewbaccą. <laughs> Nawet ciekawe, ciekawe, czy możemy się, możemy się obrócić, możemy zobaczyć, jak wyglądamy. No to jest ciekawa opcja, aczkolwiek poczekamy, zobaczymy w ogóle, jak wygląda na początek, jak wygląda gra, jak wygląda teren, bo jeżeli tam faktycznie zastosowanie miałby taki kostium, to, to, to myślę, że jak najbardziej można byłoby go y, zastosować, tak? I mieć, mieć, mieć ułatwienie w postaci y, kamuflażu. Szybka kontrola, czy, czy głośność jest w miarę w porządku. Chyba tak. Plecaki. Plecaki, jestem nawet gotów się e, pokusić o stwierdzenie, że to są Jansporty. Nie wiem, jak się wymawia prawidłowo tą markę, ale, ale samo logo, a do tego wygląd plecaka tak nakłania mnie do tego, żeby stwierdzić, że to coś w tym kierunku, a jeszcze tam były jakieś wojskowe. Nie, weźmiemy klasycznie po miejsku. Cyk. Buty. Ciekawe, jak bardzo istotne są buty. Czy to tylko kwestia wyboru, czy one faktycznie coś, coś zmieniają. Przyznam wam się, że nie za wiele jeszcze. Nawet czytałem na temat, na temat, czy oglądałem jakieś filmiki na temat tej gry. Tam kiedyś, kiedyś coś, coś, coś sprawdzałem, to wiem tylko, że to, co zapamiętałem, że tam czekając na to, żeby wczytała mi się mapa, żebym się nie ruszał, bo jakiś błąd występuje, ale to było bardzo dawno. Ja wiem, że to, ta, ta gra była wtedy jeszcze w fazie mocno rozwojowej, takiej swojej początku rozwoju, więc nie wiem, czy to nadal występuje. W każdym razie, no na pewno sprawdzę. Na pewno to sprawdzę, na pewno będę próbował ruszyć się i zobaczyć, jak to wszystko przebiegnie.
Tu trampeczki klasycznie, konwersy czerwone. Co tu mamy za cichobiegi jeszcze jakieś? O, możemy być typowym Polakiem w zasadzie. Ciekawe, czy mamy skarpetki do wyboru do kroksów. <laughs> No okej, bierzemy sobie z, z konwersy. Spodnie. Dobra. To chyba nie będzie miało wpływu na rozgrywkę, jeżeli chodzi o, o spodnie i inne tego typu historie. Ale zobaczymy. Rękawice są jakie są. Oho, a tu później będziemy mogli. O, bardzo ciekawe rzeczy. Uwielbiam, uwielbiam takie rzeczy w grach. To piękne. Naprawdę. No i tutaj sporo widzę. Sporo tego jest do wyboru, do, do, do przejrzenia. Okej, zostaniemy sobie przy, przy tym, co mamy. Okulary. Tam patrz, jakiś kolor szkieł. Nie wiem, nie widzę różnicy, ale... Hmm. Kamizelka kuloodporna. No jasne. Gra polega na strzelaniu, więc głupio byłoby nie mieć. To wygląda troszkę jak taki tak zwany pad do futbolu amerykańskiego. Bardzo, bardzo zbliżony krój, <laughs> że tak to nazwę. Kukiluki, grasz coś teraz, czy, czy leniuchujesz oglądając? Trochę. Zobaczymy, co to. Klasyczny kałach.
To takie M cztery chyba z C S A. Aha, i tu też są skiny różnego rodzaju. Okej. Okej, spoko. Teraz chyba wszędzie już zaczynają te skiny wchodzić. Już coraz mniej chyba będzie gier, w których, w których nie, jako dodatek, dodatkowy zarobek dla twórców to zostanie pominięte, tak? Czyli... Dobra, no już wiem, że tutaj to chyba bardziej kwestia przejrzenia i obejrzenia tych, te, te, tego, co oferują nam twórcy gry. Może. Okej. Okay. Aha, no dobra, to jakoś chyba nie za wiele. A tutaj sobie zobaczymy to, co mówiłem. Siema, siema, ziomuś. Aha, to jest jakiś... To jest jakieś wzruszenie ramionami chyba po prostu. I tu też widzę, że mogę sobie konfigurować. Okay.